Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na drugą część filmu z IKEA. Tym razem będą doniczki, osłonki, akcesoria roślinne, więc podążajmy. <laughs> Zacznijmy od, od kwietników. A troszeczkę kwietników, tutaj możecie zobaczyć je ustawione u góry. Tutaj na dole już jest troszeczkę większa ilość, są takie metalowe w połączeniu z elementami drewna. Tu jest to jak na rośliny w formie roweru, przynajmniej mnie przypomina to rower. Troszeczkę takich skrzyni drewnianych na metalowej podstawie. A bardzo dużo dużych, dużych osłonek, tak jak tutaj możecie zobaczyć. A troszkę złota, dużo szarości, ale znalazły się też kosze. Dużo jest bieli, dużo jest szarości, dużo jest grafitu. Tutaj na przykład taka naprawdę konkretna, fajna osłonka za siedemdziesiąt złotych. I bardzo fajne były te osłonki właśnie, te kosze, sześćdziesiąt złotych, wykonywane ręcznie. Bardzo fajny kolor i w środku taka osłonka plastikowa, która naprawdę zabezpiecza ten kosz przed wilgocią, przed wodą. Także super i duży, naprawdę duży. Jeżeli ktoś ma dużą roślinę, to ten kosz naprawdę da radę. Tutaj mamy taką już ceramikę na sznurku jutowym, który od razu możecie sobie, którą od razu możecie sobie powiesić za trzydzieści złotych. Dalej będą takie, nie wiem z czego to jest, to jest jakieś takie sztuczne, plastikowe, takie ala kosze, skrzynki, tworzywo, to jest dokładnie tworzywo. One wewnątrz też są zabezpieczone jakimś takim plastikiem, są w formie takiej misy do podwieszania, są typowo plastikowe. I tutaj coś są, aha, konewki. Konewki za pięćdziesiąt złotych i powiem Wam, że one są świetne, uwielbiam, mam tą konewkę, do podlewania maleńkich kwiatów są idealne. <laughs> Natomiast powiem Wam, że nalać do niej wody, przepraszam, palucha wsadziłam, nalać do niej wody, no to naprawdę jest nie lada wyczyn, ponieważ rozlewam ją zawsze dookoła i muszę to zrobić gdzieś nad jakąś umywalką, żeby po prostu później nie mieć kupy sprzątania. E, tutaj możecie dalej zobaczyć takie o, plastikowe skrzynki na takich drewnianych nóżkach.
Dalej będą konewki w różnych kolorach i szklarenki. Szklarenki, tylko pamiętajcie, że to są takie szklarenki, które nie posiadają żadnej szybki, żadnej pleksy, one są po prostu otwarte, to jest tak jakby sam szkielet um, takiej szklarenki, więc gdybyście chcieli taką na przykład jak ja mam, um, taką zamkniętą, to albo online, albo naprawdę sprawdzajcie dostępność w konkretnych sklepach, bo tutaj już jestem któryś raz i nie ma jej, po prostu jej nie ma, więc ja zamawiałam taką szklarenkę właśnie przez internet. A tutaj mamy urocze osłonki, <laughs> na przykład jasno-niebieską za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Te papaje były w różnych kolorach, naprawdę. I były białe, i różowe, i jakieś chyba koralowe. Więc było ich naprawdę sporo. To już jest piętnastka osłonka, duża. Tutaj jest też piętnastka za trzydzieści złotych, granatowa, ciemnozielone, białe. Obok będzie chyba trochę plastiku. Te takie białe niżej, poniżej. Natomiast, o właśnie, słuchajcie, jest bardzo dużo osłonek imitujących beton i niektóre są z nich naprawdę takie <laughs> betonowe, ciężkie. Natomiast jest dużo takich plastikowych i one naprawdę dopiero w dotyku, ponieważ są lekkie, można stwierdzić, że jest to faktycznie plastik, więc gdyby ktoś szukał czegoś lekkiego do podwieszenia, to jak najbardziej one się nadają, bo są leciutkie, a wyglądają jak takie betonowe donice. Tutaj troszkę ażurków, ażurkowe dwa rodzaje osłonek z tej serii. A tutaj mamy takie podkładki filcowe, które możecie sobie kupić, żeby chronić swoją powierzchnię <laughs> przed zarysowaniem. Co tam dalej będziemy mieć? Tutaj chyba to były chyba plastikowe osłonki. Tak, chyba tak, bo leciutkie. A tutaj będzie troszeczkę złota, ale nie dużo. To są stalowe, pokryte taką folią plastikową, takie ala wiadereczka, bardziej mi to przypomina. A za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a tutaj już będą takie jakieś takie szkliwione, ceramiczne, szare osłonki po niecałe dziesięć złotych. A teraz pokażę Wam kilka maluszków. Powiem Wam, że maluszki się zmieniły. Nie ma na przykład tych, które ostatnio kupowałam. Bardzo mi się podobały i myślałam, że sobie jeszcze dokupię takie granatowe z brązem, ale nie było. Były za to takie paseczki, prążki, takie właśnie jakby grafitowe. Było też sporo betonowych, a i powiem Wam, że o tak ziemia, <laughs> standardowo, wszyscy po prostu biegają z roślinkami, wkładają je w te osłonki i sprawdzają, która będzie pasowała.
Fajne są, bo od spodu są podklejone i nawet jeżeli woda, ta doniczka nasiąka cała w ogóle tą wodą i, i fajne, fajnie, że jest ta, mm, są podklejone od spodu, bo wtedy chroni się powierzchnię, na której stoi. E, tutaj możecie już zobaczyć um, większe osłonki, to już są duże, ona jest, tu jest chyba piętnastka, szesnastka, nie wiem, ale ona była naprawdę duża i to podobało mi się bardzo. Kolor, po prostu przepiękny, cudowny kolor. E, taki, nie jest taka pomarańczowa, jak tam z tyłu w tle mogliście przez moment zobaczyć, jak takie te nasze gliniane, terakotowe, takie mm, najbardziej popularne e, e, doniczki. Natomiast ona jest taka jakby jaśniutka, taka wybielona, nie wiem e, dokładnie jak Wam to określić, ale to też widać. I powiem Wam szczerze, że gdyby były różne rozmiary, to kupiłabym sobie na pewno, bo tak no, kupując jedną w takim rozmiarze, no pasuje mi ona w tej chwili tutaj do niczego, <laughs> więc sobie darowałam. O, i to jest odporna na mróz, jest to kamionka, szkliwo barwiona. No bardzo mi się podoba ten kolor i wiem, że są takie e, różnego rodzaju donice w takich kolorach, ale u nas nie spotkałam. Spotkałam takie jakieś mm, dwukolorowe, troszeczkę takie przecierane, ale w takim kolorze jak tam, no niestety nie, więc gdybyście gdzieś widzieli, to dajcie znać, proszę. A tutaj będzie trochę takich osłonek ala betonowych, ale one są, te akurat są betonowe, konkretne, ciężkie, natomiast te wcześniej były plastikowe, ale naprawdę można się pomylić i ja w niektóre stukałam tak palcem, bo one naprawdę były wytworzone z jakiegoś tworzywa z recyklingu i były leciutkie, a wyglądały jak takie betonowe, ciężkie donice. No, o i tutaj jest taka właśnie typowo gliniana, pomarańczowa ta doniczka. No a tamta jest, bardzo mi się podoba. Kurczę, włożyć takie sukulenty do takiej doniczki, jakieś sanse, to naprawdę świetnie by wyglądało. No może kiedyś będzie ich u nas więcej. Ta osłonka papaja, bardzo wdzięczna, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem Wam, że kupiłam sobie jedną, ale tak bez przekonania, bo ona jest zwężana na dole, u góry jest rozszerzana. No i tak wzięłam jedną większą, drugą mniejszą, tutaj są jeszcze inne kolory. I, no i oczywiście żałuję, że nie wzięłam więcej, bo była bardzo tania. A jak włożyłam w nią małpkę i powiesiłam w makramie, to wygląda naprawdę bardzo fajnie. Nawet się nie spodziewałam, że tak będzie fajnie wyglądała. Ona jest matowa, bardzo mi się podoba. Um, tutaj będzie, to nie jest cena absolutnie te, tej osłonki. Ja tak na początku sobie pomyślałam, jednak nie, to jest cena tych wszystkich kolorowych tutaj, które Wam pokazuję, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, były większe i mniejsze. E, natomiast tamte są dużo droższe, około dwudziestu złotych i tutaj możecie zobaczyć właśnie je w różnych e, kolorach i w różnych takich wzorach, fakturach. Też fajne, też fajne, fajne kolory, takie przecierane.
A te, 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 te kolory są także bardzo takie sympatyczne, <laughs> te osłonki. A tutaj są przeźroczyste, czarne czy takie ciemnografitowe osłonki dwunastocentymetrowe o średnicy dwunastu centymetrów, dwadzieścia złotych. Tutaj jest chyba ciąg dalszy tamtej wcześniejszej serii, tylko znów coś nowego. Mm, tak, dwadzieścia złotych bez grosika. A tutaj obok jest o, już taka troszeczkę o innym, o innych tych wzorkach. To jest chyba nawet ta. Tu spory był wybór tych osłonek. Myślę, że tutaj spokojnie można było wybrać coś dla siebie. Tutaj znów będzie trochę betonu. Słuchajcie, ja dogrywam drugi raz głos, bo za pierwszym razem mi się nie nagrało <laughs> i nie wiem już, co mówiłam wtedy, co mówię teraz, więc wybaczcie, jeżeli będę się powtarzać. Ale naprawdę było bardzo dużo betonu, bardzo było dużo szarości, różnych odcieni szarości i, i takich naprawdę bardzo ciemnych, grafitowych, wręcz czarnych. Dużo było też takich jaśniutkich. Z kolorów, takich naprawdę kolorów, to były tylko te papaje właśnie, gdzie były różowe, niebieskie, jakieś koralowe chyba też były. Natomiast bieli było bardzo dużo, o, tak jak na przykład tutaj możecie zobaczyć za trzydzieści złotych z takim fajnym brzegiem. A tutaj są makramy, słuchajcie, makramy do samodzielnego wykonania. Macie już tutaj taki sznurek przygotowany, więc nic tylko... Właśnie nie wiem, czy one są do wykonania, czy one już są wykonane w sumie. Może one już są tutaj e, zrobione, gotowe. Zaraz Wam je pokażę, jak one wyglądają, bo będą tam wisiały. Natomiast one są z takiego sznurka, bo takiego dosyć konkretnego, bo ja na przykład swoje robię z takiego delikatniejszego, a te są naprawdę, no gruby jest ten sznurek, zaraz sobie zobaczycie. O, ten splot naprawdę tutaj jest taki mocno wyeksponowany. Ja robię z takiego cięższego sznurka, jakiegoś tam pięciomilimetrowego i, i one są takie troszeczkę delikatniejsze, natomiast te były naprawdę takie konkretne. To tutaj konewki. Konewki jednak, no jak dla mnie ta konewka jest zdecydowanie zbyt, ze zbyt dużym <laughs> wylotem wody. Jeszcze z moją skłonnością do przelewania to mogłabym naprawdę zalać te rośliny totalnie, więc ta pierwsza, mniejsza, zdecydowanie lepsza, przynajmniej dla, dla mnie. Bardzo fajne były te koszyki. W środku wypełnione plastik, więc naprawdę chronią tą, tą, tą wiklinę, czy nie wiem, z czego one tam dokładnie były, ale naprawdę fajne zabezpieczenie. Tutaj są już doniczki. Macie gotową dziurkę, więc gdyby A ktoś tutaj chciał, to doniczki też były do, do kupienia. A to słuchajcie, to są kubeczki. To są kubeczki, które znalazłam również w kuchni, w dziale kuchnia. Jednak ktoś wpadł na pomysł, żeby je tutaj ustawić, bo faktycznie można je wykorzystać do takich maluszków i ja tak często robię. Kupuję właśnie takie małe kubeczki do kawy i do tych kubeczków właśnie wkładam swoje maluszki i to się bardzo fajnie sprawdza. Ja je często pokazywałam, ale może nie wspominałam o tym. A tutaj już będziemy się zbliżać ku końcowi i na koniec będą już takie również duże, konkretne donice do dużych kwiatów w różnych cenach. I tutaj, słuchajcie, bardzo fajna misa, bardzo mi się podobała ta misa, ale cena była jakaś taka straszna. To jest cena samej tej osłonki, a pod spodem jeszcze jest podstawka, więc um, no nie, <laughs> no niestety, bardzo ubolewam, bardzo mi się podobała, ale no, no droga, jeszcze ta podstawka osobno, nie, to już w ogóle nie wchodzi w, w grę. Także betony, dużo bieli, ale były też granaty, ciemna zieleń. Um, myślę, że dla każdego coś miłego, zależy kto co szuka, zależy, o, tutaj na przykład jest coś większego, ale również tańszego, więc to już każdy musi sam um, popatrzeć, czy znajdzie coś dla siebie. A ja będę Was powoli żegnać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę Wam dużo zdrówka i do następnego. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!